Siemaneczko, z tej strony Vader i w dzisiejszym odcinku przetestujemy zestaw fajerwerków JA002 Tiger od Jorge. Cały zestaw posiada 89 gramów mieszanki, posiada CE. Koszt takiego zestawiku to jest około 20-25 złotych. I co mamy w takim... Kurczę. Co mamy w takim owym zestawie? Nie chcę podrzeć za bardzo tego, bo to mi się przyda na miniaturkę. Dobra. Otwieramy. I tak, mamy 4 rakietki New York. Taka rakietka posiada 16 gramów mieszanki. No, taka seta rakietka. Wykonanie nie jest złe. I mamy tych rakietek aż 4. Kurczę. 4 sztuki. Co tu mamy jeszcze? Mamy paczuszkę petard. Paczuszkę petard Pirat JZ8. No, takie duże czerwone dynamitki. Nic takiego. Super. Następnie mamy Magic Shots. To będą takie duże cebulki. Tak. Duże takie diabełki. 10 sztuk. Następnie mamy bączki od Jorge. Tak. Następnie mamy bardzo gruby rzymski ogień Magic Fires. 5 strzałów, JRC 14. O, rzymiaczek jak rzymiaczek. I ostatnie mamy też paczuszkę petard, Pirat, 8 sztuk, takie mniejsze dynamitki.
Czy czegoś mi brakuje w tym zestawie? Tak. W tym zestawie brakuje mi jakiegoś wulkaniku i jakiegoś motylka. No tak to rzymski ogień jest, bączki są, cebulki są, petardki są. Tylko właśnie brakuje tego bączki, jakiegoś motylka i wulkaniku. Rakietki też są. Raczej te petardy będą słabe, cebulki na plus, rzymski ogień słaby, bączki. Zobaczymy, no i wszystko zostaje w rękach tych rakietek. Także więc zapraszam do oglądania. No i zaczynamy z zestawem sylwestrowym Tiger. Na pierwszy ogień idą petardy Pirat duże i petardy Pirat małe. No, powiedzmy. Dobra, a teraz lecimy ze słoneczkiem z małych petardek. No, nie wyszło źle, można powiedzieć. A teraz słoneczko z pozostałych dużych petard. Tylko czy wszystkie zapalą? Zapaliły. No, wszystkie nie zapaliły. Tak. Jedna nie zapaliła. Dobra. Teraz mamy dwie cebulki z tego zestawu. Cebul jest 10. Są takie ładne, duże, żółte albo czerwone cebulki. O, i bum. I bum. I były cebulki i nie ma cebulek. I lecimy z trzema naraz bączkami.
No, bączki jak bączki. Ale ładnie się kręciły to. Lecimy rakietki zestawu sylwestrowego Tiger.
O kurwa. Ale ładna.
Ładna, no. Dawaj następną. Dawaj, dawaj, dawaj. No to od razu bez cięcia nagrywamy i...
Ja będę nagrywałem
Odpalaj dalej, nie dygaj. Ładna. No ładna.
Jedną setę odpal.
Nie, ty odpalaj już, bo ja już chcę nagrać to ładnie, żeby było.
Kurwa. Poszła!
Ładna.
Dobra.
No idź, tylko uważaj na kijek. Dawaj, dawaj, bo znowu coś jedzie. Wrzucaj i odpalaj. I ostatnia rakietka. Bardzo ładna rakietka. Lecimy rzymski ogień z zestawu Tiger.
No, i chyba mamy faila.
Nie mamy faila.
Wow.
On długo. Słychać, że się kołtuni w nim tam.
Ale fajnie. Ej, auto jedzie tam.
Niech se jedzie. No, bo na drodze odpalamy, więc wiecie.
Wow.
No, jeszcze jeden chyba.
Chyba...
Były 4 czy 5?
A ile tam było?
5.
4.
Dobra.
Fajnie.
Podsumowując zestaw sylwestrowy od Jorge, Tiger. Co tu mogę dużo powiedzieć? Zestaw średni. Powiem tak. Petardy, no jak petardy, słabe. Jakoś no nie urywają. To. Bączki, no bączki mogą być, bączki fajne. Cebule na plus, mogliby dać ich więcej, chociaż z 20, bo te 10 to mało. No. Rakiety. Rakiety na plus. Rakiety bardzo ładne efekty. W sumie rakiety ratują ten zestaw, bo rzymski ogień, no to 5 strzałów to słabiutkie, więc no tu o nim dużo nie powiem. No ale tak. Rakiety na plus, tak jak mówiłem. I cena, 20-25 zł. Bardzo dobra cena jak na ten zestaw. Kotek przyszedł walczyć z etykietą. Jak za zestaw ten 20-25 zł daję takie 6 z plusem na 10.
Także więc, jeśli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcja. Mile widziane i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.